Witam Was na pierwszym odcinku z szachów na tym kanale. Gramy sobie partię na Chess kropka comie. Ja jestem białymi. Ogólnie tutaj mam mały ranking, dopiero od niedawna gram na Chess kropka comie, wcześniej grałem na Lichessie. Tam mam ranking tysiąc pięćset. E no, to tak w skrócie, gramy sobie partię angielską. Tutaj oczywiście, żeby te skoczki miały dużą kontrolę nad tymi wszystkimi polami. My mamy te dwa skoczki ogromnie mocne teraz. I mamy prawie każde pole na naszej połowie kontrolowane przez nas. Tutaj na Skype'a mi przychodzą jakieś wiadomości, ale to jest już nieważne. Zrobiliśmy sobie roszadę. Ogólnie nasz plan to chyba teraz będzie po prostu wejście do centrum i potem wyprowadzenie tej wieży i dalej pchanie tych pionów. I potem myślę, że tutaj, żeby był taki łańcuch pionowy tutaj i wyprowadzimy sobie tego gońca. Dobrze, dobrze, zagrajmy tak. Pójdzie bicie, czy nie pójdzie bicie? W każdej chwili tutaj oczywiście może zrobić roszadę, a on gra po prostu tak, że na razie wyprowadza figury i tak dalej. Gdy będzie już takie naprawdę ryzyko, to zrobi roszadę. W ogóle gramy z Polakiem. Ej, autentycznie chyba pierwszy raz poza moim kolegą gram z Polakiem. Hm, zagrał tak. Dobra, no to my pchamy tutaj. Wypędzamy mu tego skoczka. On pewnie zagra tu. My zagramy tu chyba potem, żeby dalej tworzyć ten łańcuch nasz po prostu. Okej. Okay. Kurde, jakieś przychodzą mi wiadomości. <clears throat> Ale posz... jakbyśmy teraz zagrali tu, poszłoby bicie, to mamy tutaj silne gońce. Okej, to gramy tu. Myślę, że zaraz poleci jakaś podstawka.
Okej, no na razie myślę, że tak tradycyjnie po prostu gramy. A te gońce to powtórzę się, ale naprawdę mocno są ustawione. To oczywiście odchodzimy sobie w tej sytuacji wieżą. Nie gramy tak pod wymiany. Jak on pójdzie tu, to my tu, bo potem oczywiście się tu nie może wrócić. Szczerze nie jestem zbyt nastawiony na to, żeby wymieniać tego gońca. To jest jedenasty ruch, a my mamy wyprowadzone już te wszystkie figury. Mamy powoli przyjmowane centrum. Jeszcze tutaj może zaraz by poszedł ruch, no ale na razie tak nie gramy. Zagrajmy sobie tak, żeby wymienić tego silnego gońca z fianchetto. Okej, on pewnie tu teraz zagra. Mhm, no tak tradycyjnie bym tak powiedział, bym tak to ujął. Też tak w sumie kiedyś grałem. Gramy sobie tak. Teraz możemy też tutaj popróbować. Ogólnie wziąłem sobie takie dłuższe partie, żeby na spokojnie sobie tutaj pomyśleć. To jest cel, żeby nie miał... Ten, tego gońca tu ma akurat tutaj w miarę silnego. No dobra, w sumie, gdy my już zagraliśmy tu, bo to też jest oczywiście do obrony tego piona, to możemy tak w sumie zagrać tu. Tak to oczywiście gdybyśmy zagrali tu, poszłoby bicie, bicie, to ten pionek nam podwisa. No ale teraz nam nie podwisa i z jakim to w ogóle planem poszedł ten ruch? Chyba po prostu, żeby bronić tego gońca. Okej. Chyba że możemy spróbować też zagrać tak. E, nie wiem, no bo on to teoretycznie też z drugiej strony może zauważyć. Po prostu odejść tym hetmanem na przykład tu. Też my potem możemy zagrać tu. Tu wrócić tym skoczkiem, tu i zaatakować. No dobra, możemy spróbować. Mamy dwie opcje.
Nie ukrywam, że przydałyby się nam tutaj takie widły. No ale on to powinien zauważyć, no bądźmy szczerzy. No właśnie. Ale teraz co się zmieniło w ogóle w pozycji? Na pewno ten goniec już nie jest chroniony. Czy mamy jakiś sensowny atak na niego? No nie, tym skoczkiem właśnie jest plan taki, żeby go tam podjechać. Dobra, to gramy tu. Oczywiście tak. W sumie bałbym się, gdyby on na przykład tu odszedł skoczkiem i tu by zagrał, nie? Wtedy może tu nam zablokować. Okej. Okay. A, tak. A, tak jest oczywiście. Okej. Czy to jest w ogóle dla nas atak groźny? On ma tego gońca zamkniętego. On dalej patrzy wokół tej linii, ale nie, to nie jest chyba groźny goniec, chociaż no fajnie by go było wymienić. Ten goniec nam niczym poza tym gońcem nie grozi. Ale no dobrze, zbijmy go. I teraz już szczerze bardziej patrzę na ten ruch. Dalej, żeby to tak poszło. Gramy sobie tak, realizujemy plan. I potem też możemy gdzieś tutaj z groźbą mata grać. Chyba że teraz w ogóle z tempem, z atakiem na tego gońca. Okej. To oczywiście wieża jest atakowana. Chyba najbezpieczniejszy ruch to będzie odejście tu. Bo tutaj to goniec patrzy. Oczywiście wieża jest atakowana. To chyba tu będzie najbezpieczniej. Chociaż tu mogliśmy zagrać z jednej strony. Chociaż z drugiej strony byśmy sobie tu zamknęli opcję skoczka. Ale byśmy zagrali tak.
Możemy bić w przelocie oczywiście. Ale to chyba nam jest niepotrzebne. Teraz ten pionek tutaj fajnie odbiera tę linię. A tego gońca tu już nie ma, który by patrzył tu. Więc my mu y, odpowiedzmy również takim ruchem. Ogólnie to mam lekki katar. W ogóle dziękuję wam bardzo, widzowie, za ten. Jak ktoś oglądał tego shortsa z tym hetmanem, co wtedy się ruszył, no to naprawdę bardzo dziękuję za to, jak ten shorts się wybił. No bo jednak tysiąc wyświetleń dla takiego youtubera jak ja, to jednak jest duża liczba. Oj, nie, przecież tu nie możemy zagrać. Możemy zagrać tu. Hetmanem odbić. Hm. Wtedy się otwiera ta przekątna i czy my chcemy otworzyć mu tą przekątną? Chociaż to też są kolejne groźby ataku dla nas, ponieważ my zaraz też możemy gdzieś tu próbować wyprowadzić. Chyba potem realnego ataku jednak z tego nie będzie. Jak my możemy, jak my mu możemy zamknąć tą linię? Chyba nie ma jak. Dobrze, zagrajmy tak. Ponieważ tutaj oczywiście ten pion, pion blokuje, przepraszam, yy, tego szacha. Więc on na pewno będzie chciał zagrać jakiś taki ruch, może żeby po biciu zagrać tu. No i nawet jakby poszło bicie po prostu, to on tutaj już groźby się kolejne pojawiają. Ponieważ my się możemy w sumie wtedy zasłonić. Dla niego to bicie jest fajnym ruchem, bo jak już mówiłem, to przekątne. Heh. Czy znowu warto próbować o te widły?
Obecnie zbijmy. Po prostu zbijmy. Tu może ma dużo opcji bicia. No i właśnie, tym gońcem to jest chyba najmniej chciana przez nas. Ej, przepraszam. Tu, tu chyba znowu, nie? Ale tu potem jeszcze musimy w ogóle uważać. Jak już bym miał jakąś obronę, chociaż jeszcze trzy figury patrzą na te pole. Więc gramy tu oczywiście z takim tokiem myślenia. Jak zagramy tu i on nas zbije, to my zwyczajnie gramy tu i jak nie zauważy, to tu już jest nieuchronny mat. <clears throat> No i on będzie chciał tu zagrać na mata. Ale to my gramy tu, patrzymy na tego gońca. Jeśli pójdzie bicie, to chyba nawet gońcem zbijemy, on się wtedy wróci do obrony. O, tutaj mamy Gotham Chessa. Ja lubię Gotham Chessa. Jak pójdzie bicie, to czym lepiej zbić? Wydaje mi się, że gońcem, bo potem mu jeszcze rujnujemy tu pion. W sensie piony to zbijemy, ale rujnujemy mu zaraz fajnie, by tutaj piramidka weszła. Nie, Jezu. Y, mi się już wszystko myli. Łańcuch pionowy. Jeszcze potem tu w miarę fajny ruch. Chyba że od razu tu przepchać. Tu i potem tu. A w przeciwnym yy, razie my po prostu mu zbijemy tu. I wtedy już w ogóle... O Boże.
Nie wiem, czy tu nie wejdzie po prostu takie fajne oddanie jakości. Na pewno tu ruch nie byłby dla nas fajnym ruchem. Chyba nawet... Dobra. Lecimy tak, lecimy tak po prostu. Lekkie ryzyko wchodzi, ale... Kto nie ryzykuje, ten nie pije szampana, tak? W ogóle nie wiem, czemu ja na Chess kropka comie nie mogę już takiego ruchu do przodu dać wcześniej, nie? Bicie, bicie, bicie. I w ogóle wszystko już tu jest wyratowane. Oj, oj, oj. Podstawka. Zwyczajna. Wygraliśmy.